Cześć, tak jak obiecaliśmy, będziemy rozmawiać o wszystkich odcinkach drugiego sezonu Wiedźmina po kolei. Był u nas już materiał taki ogólniejszy, bezspoilerowy, no ale teraz czas, żeby wgłębić się, wgryźć się nieco bardziej w poszczególne epizody. Zaczynamy oczywiście, niespodzianka, od pierwszego. Znaczy, ja jestem Grzegorz, wy jesteście na trzysta Kultura. Zapraszam. Już od dawna było wiadomo, że pierwszy odcinek drugiego sezonu będzie bazował na opowiadaniu Ziarno Prawdy u Sapkowskiego. To jest taka luźna wariacja Pięknej Bestii, powiedzmy. Widać tam te czerpanie właśnie z tych obszarów. No i tutaj właśnie to opowiadanie jest fundamentem całego odcinka. Geralt jest z Ciri w drodze do Kaer Morhen, wiadomo, po rzezi Cintry. Oni się w końcu na koniec pierwszego sezonu spotkali, no i teraz razem podróżują. I o ile w pierwszym sezonie tej chemii, tej podbudowy, jeśli chodzi o ich relacje, nie było, no to w drugim to się już zaczyna. Rozmawiają, Geralt, Henry Cavill tu jest naprawdę świetny, wciela się w takie pseudo-ojcowskie sceny, czasem rzuci nawet żart, no ale widać, widać u niego tą troskę o Ciri, widać u niego, że chce ją chronić za wszelką cenę. Jest też wyjaśnienie tego, tego zjawiska prawa niespodzianki, jakby ktoś nie pamiętał, dlaczego oni są powiązani tym przeznaczeniem, tym losem i to jest bardzo wszystko fajnie nakreślone. Tak jak już mówiłem w tym pierwszym materiale bezspoilerowym, fundament książkowy to jedno, ale w serialu on jest traktowany dość luźno. No i w tym pierwszym odcinku także dość luźno potraktowano to Ziarno Prawdy, to opowiadanie, które stanowi bazę, aczkolwiek wydaje mi się, że nie ma to jakiegoś większego wpływu na odbiór całości. Wszystkie najważniejsze aspekty tego opowiadania są jakby zawarte, no a zmiany dotyczą takich rzeczy jak to, że w serialu Geralt przybywa do dworu Nivellena razem z Ciri. W książce on tam przybył sam. W serialu Geralt zna już Nivellena z jakichś wcześniejszych wojaży. Tu jest oczywiście cała opowieść, jak do tego doszło, że spotkał go jako młodego chłopaka, pomógł mu zabić tam bestię, no i młody Nivellen mógł się tym pochwalić przed ojcem, który był z niego dumny. Tutaj jednak Geralt już wcześniej Nivellena znał, Mają tą znajomość, widać, że jakaś więź, jakaś tam relacja ich łączy. Więc no to są takie dość podstawowe zmiany, ale same rzeczy, same wydarzenia, które dzieją się już w tym dworze, no są naprawdę bardzo fajnie nakreślone. Całość opiera się oczywiście w dużej mierze na rozmowach. Na rozmowach wcześniej Geralta z Ciri, ale potem Geralta z Nivellenem, które są fenomenalne. Tam Christopher Kiwił gra takiego, wiecie, uroczego gospodarza, który śmieszkuje, który jest taki właśnie uroczy, szarmancki w swoim zachowaniu, ale ma jakąś swoją mroczną tajemnicę, którą poznajemy dopiero na, sam, na samym końcu. Niemniej Geralt i Nivellen rozmawiają o tym, co się właśnie dzieje na świecie, jakie zmiany zachodzą, co się może stać z Ciri, jeśli trafi ona do Kaer Morhen. Cała ta historia jest w taki fajny, luźny sposób nam wy-, wykładana, tak żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy, w którą stronę potoczą się dalej losy serialu, w którą stronę potoczą się losy poszczególnych bohaterów. I moim zdaniem to jest nakreślone bardzo fajnie i te zmiany, które były na samym początku, no to one właściwie dla takich zagorzałych, wiecie, obrońców tego, tej świętości oryginału, jeśli chodzi o adaptację, no mogą być już nie do zaakceptowania. Moim zdaniem one nie są specjalnie kontrowersyjne, a już na pewno nie są kontrowersyjne na tle różnych zmian i różnych pomysłów twórców, które pojawiają się w kolejnych odcinkach. Także jeśli tu jesteście zdenerwowani, no to w kolejnych epizodach może być naprawdę grubo. Bardzo podoba mi się zresztą cała stylistyka tego odcinka, ten set taki baśniowo-mroczny, wiecie, te dworzyszcze, widać, że jest dopracowane i jest tam taki klimacik, naprawdę tak sobie te dworzyszcze właśnie Nivellena wyobrażałem, gdzie ten dom go słucha, dzieją się jakieś rzeczy, wygląda to naprawdę spoko, ten padający cały, cały czas śnieg też robi robotę, chociaż, uwaga, mała taka głupotka, jest zimno właśnie, sypie śnieg, Ciri jest ubrana w kożuchy, futra, a Geralt sobie siedzi, wiecie, po nocy w krótkim, w krótkim rękawie i luz. Ja wiem, że jest Wiedźminem, ale zachowajmy jakiś umiar, prawda, w całej tej historii. Bardzo fajnie też wygląda zresztą Verena jako Bruxa. Pierwsze te jej pokazanie, kiedy ona się skrada po tych, po tych ścianach, po tym suficie, od razu przywodzi na myśl jakieś dobre horrory, jakiś ring, prawda? Tego typu klimaty. Wydaje mi się, że to dodaje też takiego, takiego smaczku całej historii. No i potem, potem te walki, jakie się odbywają. E, niektórym pewnie te momenty, kiedy jest takie zwalniane tempo, wiecie, ten, ten, ten bullet time, coś takiego, e, mogą przeszkadzać. E, dla mnie spoko, fajnie to grało, dodawało też takiego smaku tym wszystkim scenom e, walki.
Wydaje mi się, że, że na pewno nie zaszkodziło. To co ważne, poza oczywiście tym, co działo się u Nivellena z Geraltem i Ciri, jest oczywiście nakreślenie jakby takiego ogólnego planu tego, co dzieje się po Sodden, prawda? Północ wygrała tą walkę z Nilfgaardem, wygrała ten, to, to starcie o włos, dzięki temu, że Yennefer użyła tej magii ognia. No ale Yennefer zaginęła po tej walce. Widzimy Tisaję, która po prostu rozpaczliwie jej szuka, e, no, która jest mocno przybita tym, że straciła, powiedzmy, tą swoją taką uczennicę, pupilkę. E, no a tymczasem Yennefer jest po prostu w niewoli u Fringilli Vigo i jej ludzi, e, ale sytuacja bardzo szybko tu się odwraca, bo za chwilę jednak obie czarodziejki wpadają w zasadzkę i dostają się w niewolę. Tego jeszcze nie wiemy, ale bardzo szybko się wyjaśnia, że, że chodzi właśnie o elfów. Między Fringillą i Yennefer e, też odbywają się bardzo fajne rozmowy. Ten odcinek zresztą stoi na takich właśnie dialogach, gdzie postacie ze sobą rozmawiają. Jest dużo treści, być może jest mniej przepakowane to wszystko akcją, e, ale moim zdaniem to wychodzi tylko na plus. To tak samo, wiecie, jak było w początkowych odcinkach Gry o Tron, też niektórzy mówili, że przegadane, a potem jeśli, jeśli porównali sobie z odcinkami z późniejszych sezonów, to to przegadanie e, i te więzi budowane między postaciami jednak robiły robotę i moim zdaniem dobrze, że Netflix idzie w tą stronę. Geralt Ciri to po pierwsze, Geralt Nivellen, no i Yennefer z Fringillą także bardzo, bardzo dobre dialogi pokazujące też pewną hierarchię tego, co dla jednej jest ważne, co dla drugiej jest ważne, jaka jedna jest niezależna, a druga bardziej oddana sprawie, tutaj w tym przypadku Nilfgaardu, prawda? Więc wydaje mi się, że dobrze, że tak ten sezon się zaczyna. Odcinek bardzo dobry, być może niespieszny, być może tempo nie było jakieś zabójcze, ale mi się wydaje, że to tylko właśnie wyszło mu na dobre. Więc tyle o pierwszym odcinku, dajcie znać, jak wam się podobał. Czy to luźne potraktowanie ziarna prawdy było ok, czy jednak tego nie akceptujecie. Zapraszam do komentarzy, no i zapraszam także do kolejnych odcinków, w których będziemy omawiać następne epizody drugiego sezonu. Będzie pewnie przygotowana gdzieś na kanale też specjalna playlista, żebyście sobie mogli to łatwo znaleźć. No a jeśli będzie wam się podobało, to gdzieś tam podawajcie dalej, lajkujcie. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, a w tym odcinku to wszystko. Ja się z wami żegnam. Na razie.